Bądź maryjny. Bądź taki jak Maryja. A Jezus wisi na krzyżu, a tam Maryja. Alleluja. I mówi, oto syn. A on mówi, oto matka. I mówi tam później, Jan się pojawił obok i mówi, oto matka twoja. A on mówi, oto syn twój. I to nie jest przełożenie Kościoła, tylko to jest żydowskie przekazanie rodzicielstwa, bo nie było zusu. Naprawdę. No naprawdę. Nie było zusu, więc tam się, żeby łożyć na twoich rodziców, to jest napisane czcij ojca swego i matkę swoją. Talmud interpretuje to, to jest żydowski Talmud, więc to są Żydzi. Pamiętaj, Jezus nie był z Łodzi. To był Żyd. W Talmudzie jest napisane czcij ojca swego i matkę swoją, to znaczy musisz łożyć na nich pieniądze. Na ich starość, bo nie było systemu emerytalnego. A nie, że ty czcij ojca swego, a ty spadaj stara, e, stary, e, stara. Nie, nie chodzi tylko o słowa. Chodzi o pieniądze. Miałeś łożyć pieniądze, miałeś zadbać o to, by na starość matka twoja i ojciec twój mieli się dobrze, bo nie było zusu. Tam było pod tym krzyżem przekazanie: Janie, ty teraz się opiekuj matką, i dlatego jest napisane później, i wziął ją do swojego domu. Fizycznie ją przejął, a nie, że ona się stała matką Kościoła, weź idźcie. Ja nie wiem, skąd takie pierdoły mistyczne, rozumiesz? Szukają mistycz-, mistyczności tam, gdzie jest normalna fizyczność. Normalnie, no Jezus już umierał, to mówi, to jest matka twoja, oto syn twój, bierz ją do domu i weź się nią opiekuj, bo ja ją zostawiam. To było to, tylko to. Tylko to, tam nic nie zaistniało mistycznego. Maryja nie stała się matką Kościoła. Ale chwała jej za to, tak? Za to, co zrobiła, jak była posłuszna, pomimo prześladowań, pomimo dręczenia przez ludzi, pomimo, nie wiem, być może morderstwa nawet jej męża, pomimo tego się nie wycofała, pomimo tego szła tą ciężką drogą wiary. Alleluja. Bądź maryjny. Bądź taki jak Maryja.